Siema, z tej strony Dirciochowy. Jesteśmy w Brawl Stars. Drugi odcinek. Nie drugi, ale kolejny. To jest kontynuacja poprzedniego odcinka. I teraz na solo będziemy grali. Żeby zrobić wszystkie misje, jakie mam do zrobienia, i później będę otwierał wszystkie skrzynki, wszystko, co mogę odebrać. Oczywiście. Ale najpierw wszystkie misje skończę. Kończę. Zrobię. O kurde. Teraz to będzie trudne, bo to solo. Ja mam piętnaście pokonać. O kurde. O! Nawet nieźle nie poszło. Dobra, rozwaliłem już jednego, to jeszcze czternaście mi zostało. Dobra. Idź do niego, misiu. Bo już rozwalił. Dobra. Kolejny rozwalony. Czyli zostało mi dwunastu do rozwalenia. O, wygrałem. Czyli trzech rozwaliłem. Z tego, co pamiętam. Tak, trzech rozwaliłem z piętnastu. Co? Wygraj trzy razy. U L S osiemdziesiąt tysięcy. Pokonaj piętnastu. Zasada sto tysięcy. Hmm. No, dużo misji mam na niej. Dobra. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale. To będzie więcej takich odcinków. Co? Teraz ona mnie tak od razu zabiła. What? The heck? Minus trzy! Co? No to widzę, że już będzie trochę trudno. Dobra, le letymy. Najlepsze są takie podwójne skrzynki. Kurde, zbieraj to. Kurde, no dobra, mam już dwie, dwa. Lecimy po typa jakiegoś. Dobra, rozwalony. I... Okej, lecimy po kolejnego typa. Się rozwalają. O, okej, rozwaliłem dwóch kolejnych.
Biorę sobie te korkieby. Dobra, lecę z nim. Albo bardziej za nim. Rozwalony. Yeah. Kolejnych czterech rozwaliłem. Dobra. Coraz lepiej idzie.
Kurde, no mają, no. Myślę, że jakąś skrzynkę chorągwie.
Czemu się nie ładuje? O, nikt nie chciał dołączyć. Okej, lecimy od razu po dwie skrzynki. Tak będzie najlepiej. Cyk, cyk. Git. Dobra, zwalone. Lecimy od razu po kolejne dwie. Kurde no. I teraz przegrałem, na minusie mam. A nie, na plusie trzy. Co? Ciekawe. Ciekawe, czy nie ma na minusie. Ale ciekawe, czy nie ma na minusie. Dobra, to teraz no, wiem gdzie to rozwalę te dwie skrzynki. Po jednej. A nie, to Colt. No jak?
Nie, ja nie będę grał.
Jak mi załatwił? Jak? Jak to możliwe? Minus trzy. Ale jak? Jak mnie załatwił? Mam jakieś cztery razy kliknął. Ja to widziałem, cztery razy kliknął.
Ja będę zaraz kurde stosował kampę.
No ja też zaraz będę stosował tą jakąś kampę. Już, że przegrywam. Dobra, rozwalony. Lecę po kolejnego. Pomogę ci z tym. Ale teraz chodź do mnie. Pomóż jeszcze siebie samego. Chodź tu. Przecież jesteś leczony. Dobra, leży. Leży w piachu. Zostaw mnie. Zaraz się okaże, że ta maszyna mnie zabije. O kurde.
Misiu, atakuj. Dobra, rozwalony.
Jak pamiętajcie, kiedy wcześniej się nie ma gdzie uciec.
Uff. Prawie zginąłem. O kurde. Colt. Chodź tu. Kurde, nie miałem z nim szans. Miał dziewięć. Tak, ja. On się nazywa ja. Co za typ? Dziwne imię. No dobra, cztery razy wygrałem. Coś jeszcze? Nie. Tylko to zrobię. Dobra, jeszcze pięć muszę pokonać. To, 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 to chyba będzie jeszcze.
No,
No nie, nie, nie jest.
Dało się wygrać.
sześć minut. Prawie siedem. trzy, dwa, jeden, siedem minut. Chodź tu. Na odległość go. Dawaj go. Dawajcie mnie go tu. Odległość. Dobra, misiek, dzięki za pomoc. Je, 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 tu lecę po skrzynkę chyba. Jeśli, jeśli tu jest jakaś... Jest! Czemu miałoby jej nie być? Chyba mój misi, misiek jest rozwalony. No jak on mnie rozwalił? Co jest? Widzieliście wy to? O kurde. Jak tylko jednego? Jak tylko jednego rozwaliłem? Jak to możliwe? Rozwaliłem więcej chyba. Jak jednego.
Zawsze to oszukuję. Muszę wygrać. Jak zabierasz.
No nie, i ból tutaj.
Nie, ult mi się zmarnował.
Udław się. Weź się udław. Dobra. Oberwał parę razy i sobie zmiata. Okej, rozwalony. Rozwalił mojego, ale... Mojego misika, ale ja go rozwaliłem. Dobra. Wiem, że tam jesteś. Rozwalony. Przez przypadek.
Rozwalony.
Cztery teamów takim małym ogniem.
Yeah, nie wiem ile rozwaliłem i wiem, że ponad trzech. No cóż, trudno. Jeszcze jednego i muszę.
dziewięćdziesiąt sześć pucharków mi brakuje, kurde.
No ja wygrałem, a pokonałem więcej chyba tych yy, osób. Więcej przeciwników.
Kurde, ja teraz chcę nie zrobić więcej, ale po prostu chcę zrobić te dziewięć tysięcy pucharków. Czyli sto sześć pucharków.
Przecież masz dziewięć tysięcy.
Nie mam.
Nie masz? O kurde, no nie, od razu na typa napotkałem.
Pewnie z tego megaboxa za dziewięć tysięcy dropną mi gadżety.
Rozwaliłem Daryla chyba. Ja się nie znam sobie. Nie pamiętam ich niki.
Kampę do tej mapy, której nie mogą zadziałać. Dlatego będziemy marnować.
Misiek, atakuj. O, rozwalił moje miśka. Chodź tu, typie.
Oj, kurde.
O kurde, jak mógł mnie rozwalić? No tak, ukończyłem tą jedną misję. Jeszcze trzy puchary. Tylko uleczyć osiemdziesiąt tysięcy punktów muszę. Dobra. To będzie... To będzie banalne. Możemy tylko bić, że muszę mieć mało życia, żeby więcej sobie się uleczyć. Ale też normalnie będę grał, robiąc tą misję. To już dziesięć minut z, z ten. Nie mogę się kurde ruszyć. Jak mnie rozwalił? Przecież pierwszy kliknąłem, cały czas klikałem. Minus trzy? Niemożliwe. Minus trzy. Przecież ja mu zadawałem obrażenia. Ja się wyleczyłem chyba. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Już nie wiem, co ja robiłem. Ginżesz. Dzięki. Dobra, pokonany. Jeszcze sobie uleczę się. Dobra, trochę się uleczyłem. Zawsze to coś. O. cztery sześćset, cztery, sześć, czterysta, dobra, cztery, sto mi życia.
Rozwalony. Jak mnie rozwalił? Który mnie rozwalił? Co? Dopiero trzydzieści trzy tysiące trzysta trzydzieści jeden. Kurde, długo mi, w sumie jednak widzę, że długo mi to zajmie. Leczenie siebie. W sumie poczekam aż chmury trochę poobrywam. Będzie git. Chodź tu, Szela. No chodź tu. Timelapsie, timelapsie. Dziękuję. Chodź tu. No chodź tu. No jak? Przecież cały czas klikałem. Czemu mi działało? No jak na minusie? Wy to widzicie, widzowie? Oszukują. Jak na minusie. Jak na minusie. Oszuści. Oszukują. Każdy zawsze oszukuje. Ogólnie, widzowie, Domi um, ten. On ma całe życie pecha, ja... Znaczy, on ma szczęście, ja mam pecha. Chciałem powiedzieć na odwrót, to miało być. Mm. Nie mam szans z nim, ale się... Pis, pis, się ten... Ten. Kurde, jak? Czemu mi tak... No, kurde, niech się biją sami. Dobra, polecz się. O kurde. Dobra, wygrałem. Dobra. A, zapomniałem o chmurze. Dobra, to sobie poczekam na chmurę. Zrobię to. Widzę, że masz lagi.
Zbiorę trochę parkiubów. I ten. O nie, ten debil. Nie jest takiego. No nie. No nie, niech się sobie biją. Ja nie chcę z nimi się bić. Jednego parcuba. Dlatego się nigdy nie chcę z nimi bić, bo nie mam parkiubów, żeby kogoś pokonać. Dobra. O kurde, nie, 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 nie. Mimo, że mam, mimo, że mam... Dobra, teraz go rozwaliłem. O kurde. Ja sobie wejdę, trochę obrywam. Dobra. Uleczę się. Obrywam trochę. Znowu uleczę się. Nie wiem, czy tak zadziała, ale sprawdzam.
Przegrałem! Przez lagi.
Dobra. Obrywam, obrywam. Obrywam. Dobra. Lecz się, ulecz, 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 ulecz. Dobra. I nie, mam teraz lagi, więc teraz nie mogę. Bo mam lagi. I nie ucieknę, mając lagi. Ale spróbuję. Ulecz się. Co jest? Kurde. Teraz naprawdę mam mocne lagi.
Kurde.
O, wygrałem. Dobra. O, chyba dodało mi to. Plus dwadzieścia cztery tysiące. Okej. No niech będzie. Jeszcze dwadzieścia, niecałe dwadzieścia tysięcy. Niecałe dwadzieścia tysięcy muszę się leczyć jeszcze.
Jak na shota mnie zabili?
Muszę mieć dwadzieścia pięć tysięcy życia, żeby ten... Już myślałem, że mam czterdzieści osiem tysięcy, co jest? A miałem chwilę, przez chwilę. Przed chwilę.
No, bij, bij. O kurde, nie, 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 nie. Co jest? Myślałem, że on ma mniej. What? I minus dwa. Oczywiście. Oczywiście. Jeszcze nic mi nie leczyło. Ciekawe dlaczego. Dobra, teraz zrobię znowu tę strategię co wcześniej. Z tą chmurą.
Co jest?
Nie wiem, co jest.
O Jezu, jakim cudem? Postacie nie powinny mieć takich długich zasięgów.
No jak mnie rozwalił?
Jezu.
Jak? Powiedzcie mi, jak mnie rozwalił? No i minus trzy, no. Co jest grane, no. I jeszcze nie to kliknąłem. sześćdziesiąt pucharów, nie. No, kurde. Jak on mógł mnie rozwalić, widzowie? Jak on mógł to zrobić? No i znowu Colt. Ginżesz. Dobra, pomściłem się.
No co oni są, jakim cudem oni mnie zabijają?
Właśnie też nie wiem, jakim cudem oni mnie zabijają. Ja nie mogę się ruszyć, dobra. Zwalony. Też się leczę. I po, poczekam sobie chwilkę tutaj. O kurde. Dobra, też się lecz. Weź trochę. Cyk, cyk, cyk. I tak dwadzieścia tysięcy muszę robić. Kurde.
Za pięć minut gra zostanie zamknięta.
Co?
No wyświetlił mi się komunikat.
Mi też. To nie mogę tego robić. O kurde, kurde, kurde. Zginąłem. What? Jak za pięć minut? Co jest grane? O nie. Kurde, nie, muszę zdążyć z tą misją. Łączenie gry.
Dobra sztuka ranna, to nie
Za kilka minut gra zostanie zamknięta z powodu prac konserwacyjnych. Rozpoczynanie nowych bitew będzie wyłączone do momentu zakończenia prac. Co jest? Wy to widzicie, widzowie?
A gdzie się to pisze?
No, gdy chcesz znowu rundę zacząć.
A za
I ja jeszcze jednego pucharka mi nie brakuje, żeby mieć, o, żeby mieć osiemset pucharów. Czaisz? To wam jeszcze wam pokażę moje postaci.
No.
Takie, w poprzednim odcinku to pokazywałem. No ale sami widzicie, zostaje mi jeszcze na Primo, Poco i Penny zrobić misję, kurde no.
czterdzieści osiem pucharków mi brakuje.
Ja. A mi jednego do osiem, no osiem, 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 osiemset. Ja nie mogę. To nie wiem, czy otwierać, czy nie otwierać. Dużą skrzynkę, megaboxa, dużą skrzynkę, małą skrzynkę, dużą skrzynkę, gemy odebrać dużą skrzynkę.
Nie, poczekaj przedostatni.
I jeszcze tutaj jest alei, alei. pięć kasy, małą skrzynkę i właśnie osiemset, za osiemset pucharów będę miał następną, następny cel. Kurde no. Za jeden pucharek. Kurde no. To, to chyba było minutę temu, czy trzy minuty temu. Kiedy to się wyświetliło?
Nie wiem.
To was żegnam, widzowie. To pozdrawiam tych. Pozdrawiam wszystkich. Elo, nara.
Biała.
Ej, co jest?